A czemu obchodzimy Wielkanoc?
1 Koryntian 1:18. Gdyż słowo o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną.
Dla nas jednak, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą.
Wieczność, wolność.
Życie, nadzieja.
Uzdrowienie, relacja. Odkupienie, radość.
Wierność i zwycięstwo.
Przemiana, odnowienie. Wybaczenie, łaska. Akceptacja, błogosławieństwo.
Usprawiedliwienie, pojednanie. Bezpieczeństwo, bliskość.
List do Rzymian 6, 8, 11.
Jeśli zaś umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że też z Nim będziemy żyć. Mając świadomość, że wzbudzony z martwych Chrystus już nie umrze. Śmierć już nad Nim nie ma władzy.
Gdy bowiem umarł dla grzechu, raz na zawsze umarł, a gdy żyje, żyje dla Boga.
Podobnie i wy zaliczajcie się siebie do umarłych dla grzechu, a jednocześnie do tych, którzy żyją dla Boga w Chrystusie Jezusie.
1 Piotra 1:3. Błogosławiony niech będzie Bóg Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On odrodził nas do żywej nadziei, uczynił to swym wielkim miłosierdziu, dzięki zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa.
Chwała Tobie, Panie! Wcześnie rano i o zmroku, o dowolnej porze w roku, w poście albo w karnawale, nie ma dnia, gdy Cię nie chwalę. Chwała Tobie, Panie, tak było, tak jest i tak zostanie. Chwała Tobie, Panie, tak było, tak jest i tak zostanie. Chwała Tobie, Panie, tak było, tak jest i tak zostanie. Chwała Tobie, Panie, tak było, tak jest i tak zostanie.
Jezus, pójdźcie za mną! Ewangelia Mateusza 4:19. Każdy może naśladować Jezusa.
Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On. Szukam, szukam, Patrzę, patrzę,
Nie ma, nie ma.
krążę, krążę,
Nie ma, nie ma.
bo nie ma takiego jak On. Szukam, szukam,
Nie ma, nie ma.
patrzę, patrzę,
Nie ma, nie ma.
krążę, krążę,
Nie ma, nie ma.
bo nie ma
takiego jak On.
Nie ma takiego jak Jezus.
Nie ma takiego jak On.
Nie ma takiego jak Jezus. Nie ma takiego jak On.
Jezu, kochamy Cię!